Siema, z tej strony Kapeć. W dzisiejszym odcinku na moim kanale zrobimy od zera do diamenta w Brawl Stars. Rozpoczynamy od wygranej S. Win, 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 win i awans. I Star Drop.
I low-key want to win this.
I ze Star Dropa rankedowego błyskotki. Dwie wygrane z rzędu i 2000 punktów PD i Star Drop za wygraną. Drugie kliknięcie w Star Dropa i od razu mityczny. I tak niestety zostaje do końca, a ze Star Drops wypadają monety. Lose. Trzy wygrane i mamy awans na brązowy 3 i z tego Star Dropa znów wypadają błyskotki, na pewno się przydadzą. Win, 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 lose, lose. W końcu wygrywamy i mamy awans klasę wyżej, szybko poszło.
Silver 1.
I teraz będziemy po awansie z brązu na srebro otwierać Star Dropa epickiego, a wypada z niego fajny spray do B. Kilka wygranych, jak i też przegranych, ale nieważne. Ważne to, że mamy już awans na srebro 2. I teraz przy tym Star Dropie sprawdzimy sobie pewnego mita, że jeżeli oko na Star Dropie mrugnie 11 razy, to nie wypadną błyskotki, tylko jakiś skin, spray lub naklejki. I mit potwierdzony, bo wypadł fajny spray. Ten awans na srebro 3 bezbłędny, ponieważ 5 wygranych i 0 przegranych i otworzymy sobie Star Dropa za pierwszym mrugnięciem. I wypada fajna ikona gracza. Teraz kilka mamy wygranych, jakaś porażka była, ale to nadrobiłem i mamy już awans o kolejną klasę, czyli na złoto.
Gold 1.
I jak pewnie wiecie, to za ten awans jest Star Drop mityczny, z którego wypada fajna ikona gracza, taka halloweenowa. Bardzo szybko wbiłem złoto 2 i jest Star Drop rankedowy. I klikamy w niego za jego pierwszym mrugnięciem i wypada fajny skin do Mandy. I do tego skina gratis. Mamy fajną ikonę wilkołaka i odznakę, a później zbagował mi się Brawl Stars i otwieramy sobie Star Dropa i bardzo rzadki, ale ładnie to wygląda. Teraz kilka wygranych i mamy Star Dropa w połowie otwierania, bo zapomniałem włączyć nagrywania. A już jest epicki i legendarny i wypada z niego Star Power do Berego. Mamy teraz awans do złota 3 i Star Dropa rankedowego, z którego wypada bardzo fajny skin do Byrona.
Try some snake oil extract.
A tutaj pod koniec sporo się zaczęło dziać, bo jak już bardzo mało brakowało, to przegrywałem, ale i tak awansowałem na diament 1 i mamy Star Dropa mitycznego. Więc jak awansowałem na diamenta, to challenge zaliczony. I otwieramy Star Dropa i wypada skin do Franka.